Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Cześć, witam, nazywam się Andrzej Piaseczny. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich widzów telewizji Myślenice.
Z całego serducha pozdrawiam telewidzów telewizji Myślenice T V, Igor Herbut, Grupa Lemon.
Zakończyliśmy przyjmowanie zgłoszeń w dwóch konkursach dotyczących gwiazd Myślenickiego Festiwalu Lata. Do wygrania w tych dwóch konkursach są autografy Igora Herbuta z zespołu Lemon i Andrzeja Piasecznego, drugiej gwiazdy Myślenickiego Festiwalu Lata. Na nasz adres internetowy przyszło sporo zgłoszeń od naszych widzów chętnych do wylosowania autografów gwiazd właśnie polskiej muzyki rozrywkowej. Przystępujemy do losowania autografu Andrzeja Piasecznego. Autograf Andrzeja Piasecznego wygląda tak. Można tu się zaznajomić. Tu oczywiście pozdrowienia od, od Andrzeja Piasecznego dla naszych widzów. Przystępujemy, tak jak mówiłem, do losowania. Pomieszamy, żeby nie było wątpliwości. I wyciągniemy szczęśliwy los. Jest to tylko jeden autograf, więc tylko jeden los. Autograf Andrzeja Piasecznego wylosowała pani Renata Michalak. Gratulujemy serdecznie. Z panią Renatą skontaktujemy, skontaktujemy się mailowo. Wylosowaliśmy autograf Andrzeja Piasecznego. Został nam jeszcze do wylosowania autograf Igora Herbuta, a także jednego z członków zespołu Lemon. Autografy wyglądają tak. Przystępujemy do losowania. Również pomieszamy i wylosujemy szczęśliwca albo szczęśliwą panią. Zobaczymy. To odstawiamy. Autograf Igora Herbuta oraz jednego z członków zespołu Lemon wylosował użytkownik bądź użytkowniczka, nie podała imienia i nazwiska, nie podał, Wronka cztery cztery cztery. Z tym użytkownikiem o tym mailu również skontaktujemy się mailowo. Serdecznie gratulujemy w sprawie odbioru, w sprawie odbioru nagród, a mamy jeszcze dodatkową niespodziankę dla naszych widzów. Zwycięzcy oprócz autografu gwiazd otrzymają również takie oto smyczki z logo naszej telewizji. Także gratulujemy serdecznie i zapraszamy do udziału w kolejnych konkursach na stronie internetowej w w w kropka myślenice i t v kropka p l.
Z całego serducha pozdrawiam telewidzów telewizji Myślenice T V, Igor Herbut, Grupa Lemon.
Cześć, witam, nazywam się Andrzej Piaseczny. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich widzów telewizji Myślenice.